Pan napełni nas wszelkim błogosławieństwem duchowym. Napełnił nas, to się dokonało, wszelkim błogosławieństwem duchowych, duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Bóg nas wyposażył. On dał swoją łaskę na rekolekcjach nam. Wyposażył nas. Od samego początku pokłada w nas nadzieję. Bóg, można powiedzieć, nie chce się na nas zawieść. Pokłada w nas nadzieję, że będziemy w Nim. Wybrał nas, powołał nas i wyposażył nas. Kto z was przeżył dobrze rekolekcje letnie? Ręka do góry. Na górze święty. No i git. Trzyma was to? Trochę? Trzyma was to? Kto zaczął słuchać pieśni Fisz Eclectic? Ręka do góry. Okej, dobra, fajnie. Czyli rekolekcje trwają u niektórych. E, drodzy, Pan Bóg nas wszelkim błogosławieństwem chce nas napełniać. Chce ci błogosławić. I to za, o tym zapewnia nas Słowo Boże, że Bóg przyszedł do nas, że Jezus po to przyszedł na świat, żeby nas wypełnić swoim błogosławieństwem, żeby pokazać, jak nas kocha, że nas umiłował i że nas wyposaża i że nas posyła i że chce przy nas być. I tutaj jest, słuchajcie, tutaj jest sedno sprawy. Tutaj jest największe dowartościowanie. I kiedy będziesz wstawał jutro rano, pomyśl o tym, że Pan Bóg wybrał ciebie, powołał przez założenie świata i też powołał nas do świętości. Drugi slajd mówi nam tak. Członek Halleluja podejmuje wysiłek ab-, tak, aby wspólnota stała się miejscem osobistego spotkania człowieka z Bogiem Ojcem. Czyli każdy z nas chce, żeby to miejsce stało się miejscem osobistego spotkania z Bogiem dla każdej osoby, która tutaj przychodzi. I to, co robi diakonia uwielbienia, prowadzenie w nas w modlitwie, abyśmy się mogli spotkać z Bogiem. Aby te pieśni przybliżyły nas do Niego. To nie jest, żebyśmy sobie pośpiewali i żebyśmy wyszli tak jak, nie wiem, z grilla i przypomnieli sobie, jak to śpiewaliśmy gdzieś tam. To ma służyć chwale Bożej, miejsce spotkania, nasza formacja, to co robimy w grupach, nasza ewangelizacja. Ma stworzyć miejsce spotkania z Bogiem, tą przestrzeń. I to tyle, co jest naszą rolą, można by było powiedzieć. Żebyś ty mógł się tu spotkać z Bogiem. A najbardziej i najmocniej oczywiście w tym sednie sprawy, jakim jest Eucharystia. I do tego, do tego też zmierzamy. Wspólnota powinna wpływać na uświęcenie naszych rodzin i nas samych. To jest bardzo ważne.
Uświęcenie to znaczy, że wpuszczamy Pana Boga nie tylko do tej przestrzeni tutaj na tym spotkaniu, na Eucharystii, ale w naszych rodzinach, w naszych domach. Uświęcamy się w tych rodzinach. Jesteśmy wierni powołaniu, które Pan Bóg nam dał jako e, małżonkom, jako rodzicom. E, daje nam Pan Bóg konkretne powołanie do wypełniania w naszym życiu i to są pewne priorytety i musimy w tym wzrastać. Stąd jest u nas formacja małżeńska. Musimy w tym uświęceniu wzrastać. Nie może być stagnacji. Małżeństwo powinno być coraz bardziej lepsze. O to powinniśmy zabiegać. Wiemy, że są różne perturbacje, różne trudne sprawy się zdarzają. To dotyka też i współmałżonków, kryzysowe sytuacje, ale wierzymy, że w tym wszystkim Pan Bóg nas chce prowadzić, wyprowadzać, pokazywać swoją perspektywę i uświęcać zawsze. Poprzez nasze re- relacje chcemy budować rodzinę braci i sióstr w Panu Jezusie. Pragniemy, aby wspólnota była czytelnym znakiem działania Ducha Świętego w Kościele katolickim, dlatego każdy członek wspólnoty jest zobowiązany do dawania czytelnego świadectwa swojej wiary w rodzinie, pracy, przestrzeni publicznej, aby był światłem dla świata i solą ziemi. Słuchajcie, to co przeczytałem, jest na stronie internetowej Wspólnoty Hallelu Jah, w preambule naszej, żebyśmy to mieli poukładane. Do tego wracam, żeby nam przypomnieć. Czytelnym znakiem i świadectwem. Dlatego tu potrzebujemy bardzo tych spotkań, żeby nas te spotkania uświęcały, żebyśmy tam w tej przestrzeni byli czytelnym świadectwem właśnie, że Bóg w nas działa. Czytelne świadectwo swojej wiary w rodzinie, pracy i przestrzeni publicznej. Drodzy, to jest powołanie naszej wspólnoty do tego, jeżeli ktoś chce być w Hallelu Jah, no to to jest pewne i do tego jesteśmy wezwani i to jest wyzwanie. I ta, to światło to nie jest nasze światło, tylko to jest światło zawsze odbite od Chrystusa, który przed chwilą był wystawiony w Najświętszym Sakramencie. To jest światło odbite. Coraz bardziej upodabniamy się do, do Niego, więc to jest ogromnie ważne. Przypominam nasze główne filary, trzeci slajd. To jest uwielbienie, Eucharystia, ewangelizacja i ekumenizm. To są, to są, dla tych, którzy są pierwszy raz we wspólnocie, to są takie trzy fundamentalne sprawy, w których wspólnota Hallelu Jah działa, można powiedzieć, od zarania dziejów. E, cztery, trzy powiedziałem? No, ale dobrze słuchacie. Tak ciepło to słuchacie. Chwała Panu, chwała Pani. E, słuchajcie, To taki żart, jak ktoś nie zna, bo to, to powiem ten żart, bo później wyjdzie, że chwała Pani sobie robię z chwała Panu. Bo przyszedł taki gość, słyszał właśnie, jak śpiewają gdzie, pieśni uwielbienia i wszedł na to spotkanie, z tyłu kobiety tam uwielbiały, skończyło się uwielbienie, on tak kompletnie nie wiedział, co się dzieje, ale podobało mu, podobał mu się sam śpiew, nie? I kobiety zobaczyły ze wspólnoty tego, tego faceta i tak do tego faceta podchodzą, nie? A jak pan tu trafił? No, no słyszał, jak tak śpiewają piękne pieśni, to przez okno było słychać. No i wszedł, nie? I mówi, że wszedłem tak sobie tutaj, no i pięknie śpiewacie, nie? On tak patrzą na niego i mówią, chwała Panu. Ten tak spojrzał na tę kobietę, chwała Paniom. Dobrze, słuchajcie, droga wzrostu w Halleluja, czyli jeżeli ktoś chce być we wspólnocie, to żebyście mieli czytelne to wszystko w swoim życiu, to żeby wejść do wspólnoty, to trzeba uczestniczyć w grupie pierwszego kroku. Taka grupa ruszy od stycznia i wtedy się jest przez pół roku w takiej grupie i się rozeznaje, czy się chce być w takiej wspólnocie. Bo można sobie przychodzić tutaj w wolności na uwielbienie i zapraszamy Ciebie. Jeżeli chcesz uwielbić Pana, jeżeli chcesz z nami uczestniczyć w Eucharystii, te spotkania są otwarte dla każdego. Natomiast jeżeli chcesz czegoś więcej, chcesz się zaangażować, to potrzebujesz właśnie zacząć się formować na ucznia Pana Jezusa. I o to nam chodzi w naszym celu też, żeby formować uczniów. Potem się wchodzi do grupy formacyjnej i wtedy już zaczyna się jakaś służba. Niektórzy się pytają o grupy formacyjne, one są po pierwszym kroku, po tych grupach, jak, jak już ktoś z Was przeszedł te pół roku, to może wejść do grupy formacyjnej i tam formujemy się przez trzy lata w takiej grupie formacyjnej, czyli zaczynam sobie wszystko układać, jak to, jak to jest właśnie z prawdami wiary, z Kościołem, jak to się ma ze wspólnotą. I takie grupy ruszą już dla tych wszystkich, którzy się dopytują mailami i tak dalej, od, od października. I drodzy, do czego mnie wzywa Bóg w Halleluja? Fiat i przymierze. O tym będzie kiedyś dłużej. O tych deklaracjach, które składamy. To jest najważniejsze dla mnie, dla każdego z nas. Fiat i przymierze. Do czego nas Bóg wzywa w tym wszystkim? Przede wszystkim do uczestnictwa, do bycia we wspólnocie i w Kościele poprzez uczestnictwo. To, że my jesteśmy, to, że przychodzisz tutaj, że jesteś na tych spotkaniach, to jest ogromnie ważne, żeby być systematycznie, żeby być wytrwale i wiernie na spotkaniach i na Eucharystiach. To jest fundament, uczestnictwo, obecność Twoja to jest podstawowa sprawa. Kiedy Cię nie ma, to jest pytanie, czy jesteś we wspólnocie, jak Cię nie ma.
Można oczywiście być w sposób taki wirtualny, ktoś mieszka daleko, a jest we wspólnocie Hallelu Jah, bo jest taka możliwość, że uczestniczy w spotkaniach online. Dzisiaj akurat kabel nie jest podpięty, ale wszystko się nagrywa, także wszyscy online'owcy odsłuchacie tego, co teraz e, mówię. Jesteśmy powołani do formacji indywidualnej w grupach i diakoniach. To jest to, co się dzieje teraz. E, już rozpoczęły się spotkania diakonii. E, diakonie to są te miejsca, gdzie konkretne grupy, można się, można powiedzieć, specjalizują się, gdzie służą konkretnymi darami, chociażby diakonia uwielbienia, diakonia modlitwy wstawienniczej i tak dalej. Każdy jest wezwany właśnie do tego, żeby, żeby się formował. I albo jesteśmy w tych grupach formacyjnych czy trzyletnich, jak wchodzimy do wspólnoty, albo potem w diakoniach. Wszędzie jest jakaś służba, do której jesteśmy też wezwani. To jest konkretna sprawa, wezwanie do służby dla innych, dla braci we wspólnocie, czyli dla siebie służymy sobie tym darem, który każdy ma tutaj. Zobaczycie, że wie, żeby to spotkanie zaistniało, żeby coś się tutaj wydarzyło, to potrzebny jest taki serwis iluś osób. Bo niektórzy mówią, a po co taka służba, jakbyśmy przyszli i wszystko by było na spontanie. No to ciężko by było wejść chyba do kościoła, bo na spontanie mógłby ktoś zapomnieć kluczy. Musiał, jest osoba, która otwiera, jest osoba, która zamyka, która przygotowuje. Tutaj taką piękna dekoracja jest zrobiona. Przyszły osoby, które były tu dwie godziny wcześniej, żeby te wszystkie kable, popatrzcie, ile tu kabli jest. Jak tak sobie spojrzałem, to nie da rady, można by było tutaj zrobić zawody, od czego jaki kabel gdzie idzie. Ale żeby to zaistniało, to ktoś musi przyjść i musi przygotować takie spotkanie. I dlatego jesteśmy wezwani do służenia sobie na chwałę Bożą, bo to służy potem chwale Bożej, ale służy też temu, żebyśmy mogli wzajemnie, razem oddawać chwałę Panu tutaj na tym miejscu. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy służyli sobie wzajemnie, żebyśmy mieli otwarte serca na nasze potrzeby. I ewangelizacja do służby, do otwarcia na zewnątrz też. W ewangelizacji szeroko pojętej, czyli też w miłosierdziu do, do tych ludzi, którzy potrzebują miłosierdzia. I ostatnia sprawa to jest to, tutaj dałem jako ostatni punkt, bo to tak trochę biblijnie, później wam pokażę, że to z Biblii wynika, do, do Eucharystii uwielbienia, aby nie z nas była ta moc. Nie z nas, dlatego to przychodzenie nasze, uczestnictwo i bycie w Kościele musi być uczestnictwem i uwaga, to jest też ważne, żeby wchodzić coraz głębiej w Eucharystię, żeby wchodzić coraz głębiej w, w uwielbienie, żeby te spotkania były przemieniające i właśnie uświęcające nas. Żeby to nie było tylko rutyna. Wiecie, można naprawdę tysiące komunikantów zjeść w życiu i to może nic nie zmienić.
Można wpaść w taką rutynę, czyli tego Jezusa tak już się przyzwyczaić do wszystkiego, to do spotkań, ktoś przychodzi dziesięć lat, piętnaście lat, no i już tak chodzi, bo chodzi, bo tak zawsze było. Ale żeby iść dalej i głębiej, żeby głębiej wchodzić w uwielbienie, bardziej rozumieć, przed kim staję, żeby więcej było Pana Jezusa w nas, kiedy przyjmujemy Eucharystię, żeby On nas przemieniał, to musimy jeszcze mocniej nasze serca usposabiać i mieć więcej wiary w sobie i mówić: Jezu, przemieniaj mnie. Jezus, zmieniaj moje życie, kiedy przyjmuję Eucharystię. Abym stawał się chlebem łamanym dla innych, abym był światłością świata, abym był solą tej ziemi. Chodzi o to, że wiara jest ciągle wzrastająca. Słowo Boże mówi, wzrastajcie w łasce i poznaniu Pana. Wzrastajcie, nie wpadnijcie w stagnację. Wiecie, o czym mówię? Pomachajcie, jak, jak czajcie, co nieco. No właśnie. Dziękuję, potrzebowałem tego. Bo jeżeli nie, jeżeli tego nie będziemy robili, to w maliny pójdziemy. I uwaga, to są te maliny. Wiecie, jest takie powiedzenie, a poszedł takie w maliny poszedł, czyli gdzie? Swoją drogą. Dzisiejszy indywidualizm i takie ja wiem lepiej, co dla mnie jest dobre. Ja sobie rozeznaję, Pan mi powiedział, tam mi będzie ksiądz mówił, albo ktoś tam, jakiś biskup mi będzie mówił, co ja mam robić. Ja mam bezpośredni kontakt z Jezusem. Modliłem się i mówił mi, żebym dzisiaj na spotkanie nie szedł. Żebym się położył, poleżał. Oglądał potem mecz. To co tam jest? Liga Europejska. Oglądał sobie i wyluzował z tym trochę. Pan mi powiedział, albo Bóg mi pokazał i słuchajcie, i tu się idzie w takie maliny. Własne rozeznanie, indywidualizm. My kiedy podejmujemy, ja sam sobie pójdę, tak? My kiedy podejmujemy wysiłek jakikolwiek, to tutaj jakąkolwiek deklarację składamy, to składamy ją w wolności. Wiecie, twoja wolność polega na tym, że ja chcę być w Halleluja. Ja chcę. Nie wiem, jakby, ja chcę. I ty nie musisz. Pamiętaj, nie musisz. I nie, że ci mniej będziemy kochać, bo nie jesteśmy sektą. Będziemy cię kochać tak samo. Ale chodzi o to, że w wolności ktoś podejmuje decyzję i mówi tak. Ja się zobowiązuję, że będę otwierał tego kościoła ciągle coś takiego. Drzwi kościoła. I my mówimy, super, to dajemy ci klucze. A on po dwóch tygodniach mówi, e, wiesz co, już mi się nie chce. Ja jednak wolałbym, nie wiem, może ja bym kable rozwijał. Po dwóch tygodniach nie przychodzi i później mówi, wiesz co, no, no nie za bardzo, to jednak nie ten. Ale słuchaj, no nie było słabo, bo tam się denerwowali wszyscy, bo nie miał kto tego zrobić. E, podjąłeś zobowiązanie pewne do, do pewnych rzeczy i my możemy, na, i to jest danie sobie prawa, to jest wspólnotowe Mocno wspólnototwórcze, że dajemy sobie prawo do naszego życia w pewien sposób, że jeżeli w wolności podjąłeś decyzję, że chcę tu być, podpisuję fiat, że chcę tu być dobrowolnie, to teraz uwaga, to nie biorę na siebie za dużo. Niektórzy kiedyś tam trzy, w trzech diakoniach byli na przykład. W trzech diakoniach byli, dawali radę, ale nie polecam być w trzech diakoniach. Lepiej wziąć jedną małą służbę, żeby nie zaniedbywać rodziny, własnych dzieci, swojego powołania i tutaj razem budować. Do tego was zachęcam. Ile, jaki czas? Dobra, cztery minuty. I drodzy, nadmiar zabija, o tym słyszeliśmy na rekolekcjach. Ważne jest, żebyś, żebyśmy starali się wypełniać nasze zobowiązania, nawracać się tutaj, nie narzekać. Inaczej będziemy z szklanki z wrzątkiem przynosić, żeby jęzory wyparzać. Jak ktoś będzie narzekał, naprawdę, bym tak, taki czajnik tu włączył i narzeka, malkontenci, idź zanurz sobie tam jęzor w szklance gorącej wody, bo wiecie, jęzor napuchnie trochę, nie będzie narzekał przez ten, ale nie będzie też uwielbiał, no i to jest problem. No i jest problem. Houston, mamy problem. E, więc drodzy, zachęcam, żeby nie narzekać, żeby jeżeli już robisz, to przestań narzekać, że to musisz robić, jak już się zobowiązałeś. To rób to z radością. Radosnego dawcę miłuje Bóg. Jak masz zapalać świecę, żeby już do tego kościoła nie iść, to robię to z radością. Haha i pstryki zapalam. Haha i druga. I widać, jaki on zadowolony, ile radości mu to sprawia. A on dla kogo to robi? Amen! No widzę, siostro, że słuchasz.
Dla pana Tomka. Dla pana Tomka.
<laughs> Chwała Panu. Chwała Pani. Drodzy, więc <clears throat> ważne jest to, żebyśmy się tego trzymali i, i rzeczywiście robili to dla Pana, żebyśmy sami nie chcieli iść w te maliny, gdzieś tam swoich pomysłów szukać i żebyśmy szli taką, taką kościelną drogą, drogą Kościoła, drogą Kościoła katolickiego, w jakim jesteśmy. I to jest nasz eklezjalny charakter, że nie jesteśmy odklejeni i chcemy słuchać tego, co mówi Kościół szeroko i nasz lokalny Kościół, czym żyje ten Kościół, żebyśmy trwali właśnie, jak mówi Pismo Święte, w nauce apostołów, to jest mega ważne, czyli w tej prawdziwej nauce Kościoła, w, w której jesteśmy, w tym wyznaniu wiary. Padre jest specjalistą tutaj, lepiej nam się nie mogło trafić niż właśnie dogmatyk, który tutaj te sprawy wszystkie zna. I to jest podstawa, popatrzcie, to jest pierwsze. Trwać w nauce apostołów, później we wspólnocie, czyli być, ta obecność, o czym mówiłem, bycie w Kościele poprzez uczestnictwo, tutaj to jest pierwsze. I później w łamaniu chleba i w modlitwach, czyli w Eucharystii, w uwielbieniu, żeby tutaj być, żeby trwać w tym. To jest, tak czynił pierwszy Kościół, to jest z Dziejów Apostolskich, to jest drugi rozdział.
Tak się potem działo w Kościele pierwotnym i do, od dwóch tysięcy lat tak jest, że zdrowe wspólnoty, wspólnoty parafialne, że trwają w tej konkretnej parafii, w tym konkretnym miejscu i się modlą. I my też tutaj jako wspólnota chcemy trwać, chcemy być. I słuchajcie, nowy sezon, jaki kierunek obieramy? Pewna wizja na nowy sezon, żebyśmy wiedzieli, uwaga, to w taki zarys. Będziemy w tematach o modlitwie. Będziemy pogłębiać to, co się zaczęło na rekolekcjach. Będziemy chcieli bardziej wchodzić. Oczywiście chodzi nie tylko o teorię, ale praktykę, żebyśmy starali się modlić. Nie tylko, słuchajcie, graj, graj, to ja będę zaraz oddał. Żebyśmy głębiej poznawali Pana, żeby ta modlitwa była bogatsza w naszym życiu, żeby było więcej, żebyśmy byli w tym spokojni, żebyśmy, żeby to nie była rutyna, żebyśmy wyrobili w sobie też modlitwę indywidualną. O tym będziemy mówić. I będziemy też, yy, słuchajcie, w, chcieli budować zdrowe relacje w, we wspólnocie. Więcej chcemy, żeby było takiego miejsca i czasu, żebyśmy mogli ze sobą poprzebywać. Pobyć, pomodlić się razem i porozmawiać. Tworzenia takich przestrzeni na ten rok. Budowania relacji. I chcemy być razem zaangażowani w synod, który jest w naszej diecezji. I to jest bardzo ważne. Tutaj się może dużo zmieniać w całym kościele lokalnym. Więc to jest to działanie też eklezjalne, żeby w tym być. I będziemy rozważać w małych grupach to słowo, które jest dane tutaj przez biskupów właśnie dla nas do rozważenia. Siedem znaków z Ewangelii Jana, czyli konkretne perykopy biblijne. Jest, jest to już dostępne, animatorzy mają i będziemy to w małych grupach właśnie rozważać. To słowo, które tutaj nasz Kościół lokalny rozważa. I idziemy z ewangelizacją, drodzy, czyli dalej kursy alfa. Do tego jesteśmy wezwani. No ile tam, Kuba? Już? Za piętnaście jest? Dobra, to kończę. Drodzy, to ostatni slajd. Najlepszy jest przed nami, taki wakacyjny obrazek. Pan ma dla nas naj, jeszcze najlepszą perspektywę. Ta perspektywa to wieczność. Ale jeżeli już przeżyłeś różne rzeczy w Panu, to najlepsze zawsze jest przed tobą. Że Bóg jest bogaty i chce cię obdarzać swoją łaską. I nie wiem, w jakim miejscu jesteś, może trudnym, ale Pan cię poprowadzi ku lepszej perspektywie. Tylko daj się poprowadzić. I chce nam dawać światłe oczy serca, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania, do czego nas wzywa, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i, i czym przeogr- przemożny ogrom Jego mocy względem nas wierzących na podstawie działania Jego potęgi i siły.
Niech da nam światło oczy serca, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja naszego powołania, co mamy czynić. Dlatego ten miesiąc jest miesiącem dla niektórych znalezienia służby, odnalezienia się w jakimś miejscu. Są transfery różnego rodzaju z jednej diakonii do drugiej, można zmieniać w Halleluja diakonie, ale jak już tam jesteś, to wytrwaj przez ten rok do kolejnego transferu. Możesz się nie odnaleźć, a możesz tam być i odnaleźć swoje powołanie. Też chcemy patrzeć na to, do czego Pan Bóg ciebie powołuje i może ktoś ci podpowie, a bracie, ty się zaangażuj tu i tu. I może to być głos proroczy, taki Boży głos, który ci pokaże to miejsce wzrostu. Miejmy przed sobą pokorę, jedni do drugich. Słuchajmy siebie wzajemnie, co kto mówi do kogo, w uniżeniu, takiej roztropności, otwartości też na drugiego. Zakładam to, że każdy z was ma dobrą intencję, kiedy przychodzi. Że nikt nie chce nikomu dopiekać, łamać jego życia, druzgotać. Że to, co robimy, robimy z czystej miłości do danej osoby, z którą się mamy spotkać tutaj. Amen. Bo to jest Chrystusowe. Pan Jezus chce takiej prawdziwej wspólnoty, w której będziemy potrafili się w miłości podnosić, napominać, korygować, w której będziemy nieśli pokój, w której będziemy tworzyli tą zdrową atmosferę prawdy i miłości. To jest bardzo trudne do zrobienia. Trwać w prawdzie i w miłości. Ale do tego jesteśmy wezwani i wierzę, że Duch Święty będzie nas w tym prowadził. I nasze spotkania będą tak wyglądały. Te właśnie, gdzie nie będzie uwielbienia, bo następne spotkanie to będzie całe w uwielbieniu. Ale tam, gdzie nie będzie uwielbienia, to właśnie konferencja będzie na koniec. A teraz będzie pieśń, żeby Pan Bóg nas te słowa zapieczętował. Powstańmy, bracia i siostry.